In order to bring the light of knowledge on the true shape of the Earth, researchers of Dakila and Ziggurat's Technology Center joined with other scientists in an independent research that lasted 7 years, seeking scientific and definitive proof to demonstrate that Earth is indeed round or has another shape.
Aby przynieść światło wiedzy na temat prawdziwego kształtu Ziemi, naukowcy z Dakila i Ziggurat Technology Center połączyli się z innymi naukowcami w niezależnych badaniach, które trwały 7 lat, szukając naukowego i ostatecznego dowodu, aby wykazać, że Ziemia jest rzeczywiście okrągła lub ma inny kształt. To prawdziwe matematyczne obliczenia masońskiej nauki o heliocentrycznej Ziemi.
This point in the series are the true mathematical calculations of the Masonic science of the heliocentric Earth. We are told it spins on an axis of 23.4 degrees.
Mówi się nam, że obraca się ona wokół osi 23,4 stopnia. Jeśli kąt prosty ma 90 stopni i odejmiemy od niego 23,4 stopnia nachylenia Ziemi, to jaka liczba nam zostanie?
If a straight angle is 90 degrees and we subtract the 23.4 degrees of the Earth's tilt, what number are we left with?
66,6.
66.6.
Any experiment today can prove that the globe doesn't exist.
Każdy dzisiejszy eksperyment może udowodnić, że kula ziemska nie istnieje.
It's impossible.
To jest niemożliwe.
But then, how can we determine the real shape of the planet?
Ale jak w takim razie ustalić prawdziwy kształt planety?
The CTZ researchers collected information on the movement of the sun, the moon, and the stars in different parts of the planet.
Naukowcy z CTZ zebrali informacje na temat ruchu Słońca, Księżyca, gwiazd w różnych częściach planety.
In this research, which lasted several years, images were recorded by cameras installed in all these places during the day and at night.
W tych badaniach, które trwały kilka lat, obrazy były rejestrowane przez kamery zainstalowane we wszystkich tych miejscach w ciągu dnia i nocy. Znaleźliśmy kilka różnic w trajektorii Słońca.
We found several differences in the trajectory of the sun.
Jedna z najbardziej znaczących była pomiędzy Australią i Argentyną, które leżą na tym samym zwrotniku.
One of the most significant was between Australia and Argentina, which are in the same tropic.
Podczas gdy w Argentynie Słońce porusza się pod kątem około 180 stopni, w Australii porusza się prawie 270 stopni, co byłoby niemożliwe w sferycznym modelu Ziemi.
While in Argentina, the sun moves at about 180 degrees. In Australia, it moves almost 270 degrees, which would be impossible in a spherical Earth model. Another significant example was in the Canary Islands, where a time-lapse of the stars showed a circular movement incompatible with the spherical model of the Earth.
Inny znaczący przykład miał miejsce na Wyspach Kanaryjskich, gdzie upływ czasu gwiazd wykazał ruch okrężny niezgodny z kulistym modelem Ziemi. Ten ruch byłby uzasadniony tylko wtedy, gdyby przedstawienia znajdowały się w pobliżu biegunów w kulistej Ziemi, co nie ma miejsca.
This movement would only be justified if the plates were near the poles in a spherical Earth, which is not the case.
Powiedziałem wam, że Ziemia krąży wokół Słońca z prędkością 67 tysięcy mil na godzinę, ale widzicie, że zaokrągliłem to w górę.
I have told you that the Earth orbits the sun at 67,000 miles per hour, but you see I rounded up.
Wikipedia podaje nam prawdziwą masońską liczbę 66 600 mil na godzinę.
Wikipedia gives us a true Masonic figure, 66,600 miles per hour.
To jest tak, jakby to była eliptyka.
It is as if it's elliptic but totally within a different system of space out there, as if it were another reality.
Jesteśmy w całkowicie innym systemie przestrzeni, jakby to była inna rzeczywistość. Z powodu różnych anomalii obserwowanych na Słońcu, Księżycu i gwiazdach stwierdzamy, że Ziemia nie obraca się, nie ma ruchu wirowego.
And because of the various anomalies observed on the Sun, the Moon, and the stars, we determine that the Earth doesn't spin.
Możemy rozważać delikatne chybotanie lub delikatne pochylenie, ale na pewno Ziemia nie obraca się, jest nieruchoma.
It does not have a spindle motion. We can consider a gentle wobble or a gentle tilt.
Pokazałem również, że według heliocentrycznego modelu Ziemia powinna zakrzywić się 8 cali na milę kwadrantową.
I have also shown how, according to the heliocentric model, the Earth should curve at 8 inches per mile squared.
Ile to jest 8 cali w stopach?
What is 8 inches in feet?
W tym momencie już wiesz.
At this point, you already know.
To jest 0,666.
It's 0.666.
Pole magnetyczne ma następujący układ z magnetycznym biegunem północnym znajdujący się mniej więcej w środku planety.
Convex Earth, the magnetic field has the following layout, with the magnetic North Pole located in approximately the middle Of the planet. Due to the magnetic field, anywhere on the surface of the planet, a compass will always point to the North Pole, as the South Pole represents its entire border.
Ze względu na pole magnetyczne, gdziekolwiek na powierzchni planety, kompas zawsze będzie wskazywał biegun północny, ponieważ biegun południowy stanowi całą jej granicę.
The magnetic field is also responsible for modeling the shape of our atmosphere, which takes the form of a plane convex lens.
Pole magnetyczne jest również odpowiedzialne za modelowanie kształtu naszej atmosfery, która przybiera postać zwykłej soczewki wypukłej.
In this way, the atmosphere, formed by several gases and water in gaseous state, takes on the characteristic of a gigantic magnifying glass with a high degree of refraction, responsible for day and night.
W ten sposób atmosfera zbudowana z kilku gazów i wody w stanie gazowym nabiera cech gigantycznego szkła powiększającego o dużym stopniu załamania światła, odpowiedzialnego za dzień i noc.
The following experiment simulates the behavior of day and night.
Poniższy eksperyment symuluje zachowanie się dnia i nocy.
We use a flat convex lens, a model of the continents, and an external light source simulating the sun.
Używamy płaskiej soczewki wypukłej, modelu kontynentów oraz zewnętrznego źródła światła symulującego Słońce.
The result is a model of day and night in the corresponding time zones.
Wynikiem jest model dnia i nocy w odpowiednich sferach czasowych, strefach czasowych. I spójrzcie, na jakiej szerokości geograficznej mówią nam, że bieguny Arktyki i Antarktydy znajdują się na 66,6 szerokości geograficznej.
And look at what latitude they tell us that the Arctic and Antarctic poles are located at. 66.6 latitude. Can you see what is happening?
Czy widzicie, co się dzieje? Ileż to zbiegów okoliczności przed matematycznie niemożliwym?
How many coincidences before mathematically impossible?
Oni nas okłamują.
They are lying to us.
Nie ma żadnych zbiegów okoliczności.
There are no coincidences.
Przypadek i losowość jest nauką kabały.
Coincidence and randomness is Kabbalah science.
Nowy kontynent.
During the surveys, strong evidence emerged of the existence of a new continent.
Podczas badań pojawiły się mocne dowody na istnienie nowego kontynentu. A co z tym nowym kontynentem, który jest daleko poza naszymi granicami?
And what about the new continent that is far beyond our borders? We call it the Greater North.
Nazywamy go Wielką Północą.
For those who are here in South America, heading north, so we call it the Greater North.
Dla tych, którzy są tutaj w Ameryce Południowej, kierując się na północ, więc nazywamy to Większą Północą.
With the help of Navy and Air Force officers, we were able to trace logistics towards the Greater North, towards Siberia, towards Russia.
Z pomocą oficerów marynarki wojennej i sił powietrznych byliśmy w stanie prześledzić logistykę w kierunku Większej Północy, w kierunku Syberii, w kierunku Rosji.
There were several factors that led us to perceive the existence of a new continent.
Było kilka czynników, które doprowadziły nas do tego, że dostrzegliśmy istnienie nowego kontynentu. Dzięki wystrzeleniu kilku sond atmosferycznych wyposażonych w kamery i inny sprzęt, byliśmy w stanie zidentyfikować masę terytorialną, która nie jest uwzględniona na naszych mapach.
With the launch of several atmospheric probes, equipped with cameras and other equipment, we were able to identify a territorial mass that is not included in our maps.
Nie jest ona częścią naszej obecnej kartografii.
It is not part of our current cartography.
Analizując obrazy głównie z sond, zdaliśmy sobie sprawę, że jest to część nowego kontynentu za ogromną warstwą lodu.
And, analyzing the images, mainly of the probes, we realized that it is part of a new continent, behind an immense layer of ice.
Po obejrzeniu tych obrazów skierowaliśmy nasze ekspedycje do granic, do których człowiek lub autonomia statku były w stanie dotrzeć.
After seeing these images, we directed our expeditions to the limits where a human being or the autonomy of a ship were able to go.
I zebraliśmy wiele dowodów w postaci pyłu na lodzie, pyłków i innych dowodów, które naprawdę doprowadziły nas do pewności dowodów istnienia tego nowego kontynentu.
And we collected many evidences of Dust on the ice, pollen, and other.
Tak więc nie ma wątpliwości, ale naprawdę istnieje nowy kontynent, nowe lądy poza wielką, wielką masą lodu, która przeszkadza nam w jej przezwyciężeniu.
So there is no doubt that there really is a new continent, of new lands beyond the great.
Układ słoneczny.
A study performed by the CTZ on the sun, moon, and stars brought many answers regarding the positioning of the continents and the shape of the Earth.
Przeprowadzone przez CTZ badania nad Słońcem, Księżycem i gwiazdami przyniosły wiele odpowiedzi dotyczących położenia kontynentów i kształtu Ziemi. Z drugiej strony pojawiło się wiele pytań.
On the other hand, many questions have arisen.
Zdaliśmy sobie sprawę, że Słońce przynosi wiele anomalii, jego trajektoria, wschód i zachód Słońca.
We realize that the sun brings forth many anomalies, its trajectory about the sun.
Jego rozmiar, jego odległość od Ziemi nie odpowiada temu, czego się uczymy.
Its size, its distance to Earth does not match what we learn.
Nie pokrywa się to z rzeczywistością faktów.
It does not coincide the realities of the facts. It is an anomalous trajectory, totally different.
To jest anomalna trajektoria, zupełnie inna, która implikuje silny dowód, że Słońce nie jest gwiazdą, tak jak my się uczymy.
It implies strong evidence that the sun is not a star the way we learn.
Wydaje się, że jest ono znacznie bliżej Ziemi niż nam się wydaje.
It seems that it is much closer to the Earth than we think.
Co więcej, jego trajektoria jest zupełnie inna.
Moreover, its trajectory is totally different.
W kilku punktach na kilku kontynentach trajektoria nie pokrywa się z rzeczywistością, głównie w Australii oraz na Wyspach Kanaryjskich.
In several points, in several continents, the trajectory does not coincide with the reality, mainly in Australia and the Canary Islands. For example, in Australia, it rises and sets almost in the same place.
Na przykład w Australii wschodzi i zachodzi prawie w tym samym miejscu. Na Antarktydzie jest zupełnie inaczej.
In Antarctica, it's totally different.
W niektórych miesiącach roku pozostaje ona w stałym punkcie, praktycznie nie poruszając się w żadną stronę.
Some months of the year, it stays at a fixed point, practically without moving to either side.
Obserwując te wszystkie anomalie na całym świecie, uświadamiamy sobie, że istnieje możliwość, iż Układ Słoneczny jest zupełnie inny od tego, czego się nauczyliśmy.
By observing all these anomalies around the world, we realize that there is a possibility that the solar system is totally different from what we have learned.
Może on nawet nie istnieć. Podczas tych obserwacji Słońca zauważyliśmy, że Księżyc również zachowuje się inaczej.
During these observations of the sun, we noticed that the moon has also a different behavior.
Jego trajektoria jest bardzo podobna do trajektorii Słońca, a jego wielkość jest również zupełnie nietypowa.
Its trajectory is very similar to that of the sun.
Pseudonauki wytrzymała w niewiedzy.
To będzie cała konstrukcja rzeczywistości omawiana i to nie są dywagacje. To jest poznanie rzeczywistości ostateczne dla was. To jest właśnie, oni wszystko wiedzieli, tylko my nie wiemy jeszcze. I jak zobaczycie, do jakiego poziomu oszukała was, nas nauka, jeśli chodzi o w ogóle konstrukcję rzeczywistości, to się zdziwicie.
Oni wszystko wiedzą. Bawią się nami jak idiotami w amnezji. Ale już do dzisiaj. Jest coś takiego jak płaszczyzna 3D. I to jest właśnie nasza płaska ziemia. Nasza plansza do gry. Więc to jest spirala duchowa. To jest spirala ewolucji. Dlatego jest tych wymiarów tyle, ponieważ to była ścieżka, po której poruszała się dusza. I mówiło się to jest ścieżka puryfikacji, dlatego że dolny świat jest zanieczyszczający. I teraz musiała się oczyszczać. I to była cała ta gra. Jedną podstawową formą, która ożywia nasz plan tutaj, to jest Gaja. Źródło jakby w swoim akcie wytworzenia najpierw wydzieliło z siebie część stwórczą. I to jest matka. I dlatego jest tutaj misja ratunkowa. Zostały wysłane tutaj jednostki, które są zdolne teraz się obudzić i powiedzieć wam o tym.
A takie słowo Matrix, gdzie byś umieścił? Czy ten Matrix to jest całość to, czy to jeszcze jest gdzieś niżej?
Zależy, co się ma na myśli pod tym pojęciem Matrix, tak?
No to, co mówi się, że żyjemy w Matrixie.
Ale aha, ten nasz świat Burloka. Jest Bur, Bhuwa, Swa, Svarga. To jest Bu od ziemia, Bhumi, Bhu to jest ziemia. Także tutaj dominuje Sattva, tutaj dominuje Rajas i jest jeszcze 7 światów poniżej ziemi. Także Matrix jest jakby powiedzieć małym wycinkiem na środkowej części Burloki, która nazywa się Jambudvipa. Powiedzmy, tu jest pewnego rodzaju, jak to powiedzieć, kopuła myślowo-energetyczna, która została zainstalowana na przykład dzięki temu, że wmówiono ludziom, że żyjemy na skraju galaktyki, w jakiejś, po prostu to wszystko to jest wielka przestrzeń, my żyjemy na skraju galaktyki i tam na tej drobince jesteśmy my, takie jeszcze mniejsze drobinki. Natomiast Obraz wedyjski, jaki w Wedach jest przedstawiany, jest, że żyjemy w środku wszechświata. Jesteśmy w centrum. Poniżej jest 7 światów tamasowych, powyżej 7 światów satwicznych. To prawdziwe niebo nazywa się Swarga. Tam żyją właśnie zarządcy, administratorzy całego tego stworzenia. Bhuwaloka to jest świat aniołów, gdzie żyją anioły i takie satwiczne istoty, które charakteryzują się śpiewem, pięknie śpiewają, latają na różnych przestrzeniach i mają kontakt z ludźmi, którzy są satwicznymi. Dlatego osoby satwiczne rozmawiają z aniołami, mają kontakt i ten kontakt był bardzo popularny w poprzednich jugach.
Mhm.
W Kali Judze coraz mniej. A co dopiero mówić o kontakcie z bogami ze Swargi. Także tutaj na razie nie ma komunikacji między ludźmi a bogami. Rzadko jest komunikacja między aniołami a bogami. Natomiast najczęściej jest komunikacja pomiędzy agregorami, które po prostu istnieją. Różne tutaj agregory, powiedzmy w tej przestrzeni i tutaj ludzie są podpięci pod różne agregory religijne, świeckie i tak dalej i mają różne relacje z tymi tamasowymi bytami, które pochodzą z niższych światów i tutaj po prostu zapuszczają sieci, aby ściągnąć te dusze. <clears throat> Tak jak rybacy wypływają na połów, aby zabrać ryby ze swojego naturalnego środowiska i je skonsumować. Tak samo te byty, ponieważ oni nie mają takiej mocy i własnego zasilania, a są też pasożytnicze i generalnie działają na zasadzie ingerencji w wolną wolę, one po prostu tutaj robią połów. Natomiast satwiczne istoty nie ingerują w wolną wolę, dlatego można je rozpoznać poprzez to, że zawsze dają wolny wybór. Mówią, jest tak, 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 jak zrobisz to, to będzie taka konsekwencja, jak zrobisz to, to inna i teraz dokonaj wyboru. Natomiast ci generalnie mówią ludziom, dokonaj tego wyboru, to jest najlepsze, zobacz, tu jest tak, tu jest tak i po prostu będziesz szczęśliwy. No i okazuje się, że ten wybór był tamasowy, ponieważ Buloka czy Burloka to są takie, to jest, jak to powiedzieć, taki dysk, na którym znajdują się lądy i otoczone oceanami.
Manipulacja.
Pierwszy ocean to jest ocean słonej wody. Przestrzeń Manas jest poza przestrzenią pięciu buta, dlatego ten opis jest z perspektywy Swargi.
A.
To tak jakby bogowie patrzyli na ziemię, jak ona wygląda.
Są lądy, są oceany i tak dalej. I oni mogą tam wejść, tak jak człowiek ogląda sobie akwarium na przykład albo jakieś inne rzeczy i oni tam mogą się zagłębiać.
Mhm.
Natomiast my z naszej perspektywy, zwłaszcza tutaj pod Wielką Kopułą, widzimy przestrzeń kosmiczną. No, ta przestrzeń kosmiczna jest, ja to opisuję na kosmologii. Może z naszej perspektywy wygląda to inaczej niż z tej. To jest opis w Bhagavatam, który jest z perspektywy takiej satwicznej, jak to wygląda. A będąc już pod tymi pokrywami iluzji, mało co się widzi.
Wychodzi na to naukowo, że Ziemia jest płaska. Tak wychodzi.
Tak.
Ale to też jakby nie wyjaśnia wszystkiego, nie?
I są też ludzie, którzy podróżują po tym oceanie słonej wody, zagłębiają się w różne lądy właśnie w okolicach bieguna północnego, różne zielone lądy, gdzie żyją różne cywilizacje olbrzymów, oni tam są jak liliputy i tam jest jakby inne życie. Także to są inne części tej Jambudvipy, do której nie mamy dostępu. My żyjemy na południowej części Jambudvipy. Tutaj jest taka wielka gwiazda nad tym dyskiem, która nazywa się Gwiazda Polarna. W kosmologii wedyjskiej Dhruva Loka. Od niej schodzą takie różne promienie, na których końcach są pewne portale. I te portale to są gwiazdy. I to jest jakby taki wielki żyrandol, który obraca się wokół własnej osi. Dlatego to całe niebieskie
Lepiej.
sklepienie obraca się po prostu wokół gwiazdy polarnej. A te portale to są właśnie przejścia, bo to nie są ciała fizyczne, nawet naukowcy mówią, że to są gazy. To są po prostu portale do wyższych światów, właśnie tych siedmiu światów wyższych. Na przykład Wielki Wóz jest opisywany, że jest to Saptarishi, czyli światy wielkich mędrców. To one się znajdują tutaj ponad Svargaloką, właśnie Maharloka. Maharloka to są światy mędrców i to jest ten wielki wóz na przykład.
No dobrze, tylko że Wielki Wóz czy tam inne konstelacje są tylko punktami jakimiś w przestrzeni.
No tak. To przez które się wchodzi do prawdziwych światów w środowisku Manas. Także w naszym środowisku eteru, jak się podróżuje po przestrzeni kosmicznej, w eterze jest to punkt. Jak się wejdzie w ten punkt i ma się kwalifikacje, żeby się pojawić, bo trzeba mieć zupełnie inne ciało zbudowane z Manas, żeby tam zaistnieć i funkcjonować, wchodzi się w zupełnie inny świat, który jest jakby ponad tym, co my mamy doświadczenie jako żywe istoty w pięciu buta.
Mhm.
Wielu ludzi zostało wytresowanych do tego, aby negować istnienie innych ras. Zostało to wsadzone w książki zatytułowane Teorie spiskowe albo halucynacje zbiorowe. Jednak tak nie jest. I prędzej czy później wszyscy, wszyscy dowiedzą się o tym, jak jest. Zdecydowanie lepiej dowiedzieć się o tym w momencie, kiedy jeszcze masz ciało, kiedy jeszcze możesz dokonać pewnych korekt swojego losu, uwzględniając również ten fakt, że wszystko tutaj jest pod kontrolą ras, które pochodzą spoza naszej rzeczywistości, tej zwanej przez nas Ziemią. Oczywiście część z nich chodzi tutaj pomiędzy nami w różnych formach, również ludzkich bioskafandrach. Jest ich bardzo dużo. Całe rządy są pod kontrolą poprzez technologię modyfikacji świadomości, genotypu, transferu jaźni itd. Naprawdę, dojrzałość polega na tym, że masz odwagę spotkać się z tym, co niewygodne. Rozpoznać to, przyjrzeć się temu, nawet jeśli to przyglądanie jest niewygodne, ale to jest konieczne. Bo czym dłużej będziesz w komforcie swojej ignorancji się chować, tym bardziej zagrożone jest twoje istnienie duchowe.